Tak, świeżość może przed samym uderzeniem. Praktycznie niemożliwe w tej chwili.
Marian Kelemen, a naprzeciwko niego Goranow. 1-0 dla Lokomotivu. Pierwszy karny wykorzystany. Czas na Śląsk Wrocław. Dariusz Sztylka. Sztylka 1-1.
Pewne uderzenie, wyczuł, który róg będzie strzelał Sztylka, ale jednak mocno i precyzyjnie uderzył.
A więc zaczął ten, który pojawił się na boisku jako ostatni. Spójrzmy, no wyczuł strzał.
Boczna siatka, praktycznie bez szans na obronę, chyba żeby przed strzałem się ruszył bramkarz.
Teraz dziewiątka Jordanow w zespole Lokomotivu. Napastnik. Jordanow kontra Kelemen. Jordanow trafia 2-1.
No nie może na razie Kelemen wyczuć intencji zawodników Lokomotivu, za każdym razem oszukują go.
Sebastian Mila jako drugi w drużynie Śląska. Bardzo dobry strzał Jordanowa. Sebastian Mila. Kapitan Śląska Mila trafia 2-2. Bardzo pewnie.
Uciszył tutaj publiczność bułgarską, a chyba też docenili umiejętności Sebastiana Mili wykorzystania tego rzutu karnego.
I teraz do piłki podchodzi zwolna Iwo Iwanow. Trzeci rzut karny dla Lokomotivu.
Krótszy rozbieg. Iwo Iwanow. Kelemen! Fantastycznie! Obronił ten rzut karny Marian Kelemen. Teraz to Śląsk ma drobną przewagę.
Wyczuł wreszcie, wreszcie, wreszcie wyczuł.
Tak, ci piłkarze, którzy podchodzą, robią taki krótszy rozbieg, pokazują taką zbytnią pewność siebie, może nawet arogancję, czasami na tym się niestety oszukują. No i tak z Iwanowem w tej sytuacji było. A teraz już zajmijmy się kolejnym strzelcem, to Łukasz Madej. Trzeci rzut karny dla Śląska Wrocław. Łukasz Madej przeżegnał się, wziął daleki rozbieg. Łukasz Madej trafia! 3-2 dla Śląska. Madej bardzo pewnie. Wziął długi rozbieg, strzelił jednak technicznie. Tak postraszył, że będzie mocny strzał, a tutaj proszę. Świetnie.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Teraz trzeba wytrzymać, ale wiadomo, te ostatnie uderzenia są najważniejsze teraz. Trzymać ciśnienie. No chyba, że Kelemen jeszcze obroni jednego karnego, to będzie wtedy dużo łatwiej.
Dobre. Były piłkarz Lecha Poznań. Kapitan drużyny, wychowanek Lokomotivu. Ponad 170 meczów w kadrze tego zespołu w rozgrywkach ligowych. Czwarty karny Lokomotivu. Dobre czy Kelemen? Dobre. 3-3. Ale cały czas to Śląsk ma przewagę. Ma przewagę jednego rzutu karnego. Remis 3-3. A do piłki zmierza Dariusz Pietrasiak. Środkowy obrońca. Dariusz Pietrasiak trafia! Trafia 3-4. Śląsk prowadzi. Bardzo pewnie Śląsk. 4 jedenastki, 4 wykorzystane. No i teraz lider Lokomotivu, Marczo Dawczew. Piąty rzut karny. Tak na dwa tempa wstrzymał się Pietrasiak, ale nie zatrzymał do końca, tak więc sędzia nie przerwał wykonywania tego rzutu karnego.
Środek bramki, dobre uderzenie Pietrasiaka. Spokojnie na razie podchodzą do tego, do wykonywania rzutów karnych zawodnicy Śląska.
Marian Kelemen i Marczo Dawczew. Ostatni rzut karny Bułgarów. Dawczew. Dawczew nie! To Kelemen był lepszy! To Śląsk Wrocław gra dalej! To wicemistrz Polski w czwartej rundzie rozgrywek Ligi Europejskiej, a więc udało się drużynie Śląska Wrocław, mimo że była tak nieskuteczna w tych I w meczu we Wrocławiu, i w meczu w Sofii udało się świetnie wykonywać rzuty karne i tak jak powiedziałeś, bohaterem ostatnio był w Lechu Poznań bramkarz, bohaterem dzisiaj w tej serii jedenastek Marian Kelemen.
Pomógł swojemu zespołowi.